W poprzednim odcinku Ania i Piotr, podróżnicy z Krakowa, podczas pobytu w Starym Sączu zachwycali się atrakcjami tego wyjątkowego karpackiego miasteczka. Zwiedzili największe atrakcje, odwiedzili też miejscowe restauracje i spróbowali lokalnych potraw. Rozpoczynamy drugi dzień naszej wycieczki po karpackich miasteczkach z klimatem. Dzisiaj czeka nas malownicza i niedaleka droga do Lewoczy. Na tę trasę warto zarezerwować minimum pół dnia, bo po drodze napotkamy mnóstwo miejsc wartych odwiedzenia. Nasi podróżnicy ruszają w drogę. Niebawem przekroczą granicę ze Słowacją. Zaraz potem wjadą na wysoką przełęcz Wabnik, z której w pogodne dni rozpościera się piękna panorama Spiszu i Kotliny Popradzkiej. Na chwilę zatrzymują się w okolicach Starej Lubowli, położonej zaledwie 20 km od Polski. Stara Lubowla znana jest z XIV-wiecznego, dobrze zachowanego zamku, który w przeszłości bronił bezpieczeństwa na ważnym szlaku handlowym do Polski. Jadąc dalej, w drodze do Lewoczy odwiedzają kolejne ciekawe miejsca. Zatrzymują się w urokliwym miasteczku Kieżmark z wyjątkowym układem rynku w kształcie trójkąta i z ratuszem w środku. To gratka dla miłośników architektury, którzy odnajdą tu wszystkie style architektoniczne, począwszy od romańskiego. Spacer po rynku to prawdziwa przyjemność. Kilkanaście kilometrów na zachód znajduje się największe miasto tego regionu, Poprad, położone u stóp Tatr. Warto zatrzymać się tutaj na chwilę, by obejrzeć m.in. pięknie odrestaurowaną historyczną dzielnicę, Spiską Sobotę, i zajrzeć na tutejszy rynek. W mieście znajduje się też popularny pośród polskich turystów park wodny. Nasi podróżnicy są już blisko celu, mijają położony na południu słowacki Raj, jeden z najpiękniejszych parków narodowych Słowacji, i zbliżają się do Lewoczy. Już z oddali widać mury miejskie otaczające całe miasto. To dowód uprzywilejowania, gdyż w średniowieczu nie każdy gród można było opasać murami. Warto wiedzieć, że system fortyfikacji w Lewoczy to najlepiej zachowany system obronny na Słowacji. Nim jednak Ania i Piotrek odwiedzą miasto, odwiedzą okoliczne atrakcje. Wśród nich jest Spiska Kapituła, czyli siedziba biskupów Spiszu, z powodu swego znaczenia nazywana także Słowackim Watykanem. Do 1948 roku Spiska Kapituła była samodzielnym miasteczkiem warownym, a obecnie stanowi dzielnicę miasta Spiskie Podgrodzie. Wraz z nim, Zamkiem Spiskim i nieodległą wioską Żechra od 1993 roku znajdują się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Spiski Zamek zaliczany jest do największych kompleksów zamkowych w Europie. Zajmuje powierzchnię około 4 hektarów. Najpiękniejszy widok na ruiny rozciąga się z niewielkiego wzgórza, na które Ania i Piotrek postanawiają się wdrapać.
Obecnie większość zamku jest zrujnowana, a w niewielkiej odbudowanej części mieści się muzeum. Z zamkowej wieży rozciąga się przepiękny widok na okolice. W sezonie letnim odbywają się tu turnieje rycerskie i imprezy nawiązujące do tradycji dawnych czasów. Spiski Zamek to punkt obowiązkowy na mapie atrakcji tej części Słowacji. W drodze powrotnej do Lewoczy Ania i Piotrek zatrzymują się w położonym kilka kilometrów od Spiskiego Zamku zajeździe Spiski Szałas. To niesamowicie klimatyczne miejsce, w którym można spróbować lokalnych słowackich specjałów, takich jak bryndzowe haluszki, czyli kluski z serem, czy zupy czosnkowej, a także grillowanych mięs. Spiski Szałas to idealne miejsce na dłuższy postój. Jest tu i duży parking i, co najważniejsze, sporo atrakcji dla dzieci. Oprócz parku zabaw z huśtawkami i piaskownicami można przejechać się po okolicznym terenie specjalnym traktorem z przyczepą, za którego sterami zasiada gustownie ubrany sam właściciel zajazdu. Latem w szałasie turystom przygrywają ludowe kapele. Zanim Ania i Piotrek przekroczą mury Lewoczy, chcą jeszcze dotrzeć na Mariańską Górę i zobaczyć słowacką Częstochowę, czyli jedno z najważniejszych słowackich sanktuariów. Na północ od miasta, na wzgórzu, pną się do nieba strzeliste wieże kościoła Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. W pierwszy lipcowy weekend przybywają tu tłumy pielgrzymów i to nie tylko ze Słowacji. Na górę prowadzi z Lewoczy piękna lipowa Aleja Jana Pawła II, który odwiedził sanktuarium w 1995 roku. Do sanktuarium można dotrzeć także samochodem. I warto, jeśli nie z powodów religijnych, to chociażby dla pięknej panoramy Lewoczy i okolic. Po pełnym atrakcji dniu Ania i Piotrek przez Bramę Koszycką docierają w końcu do centrum Lewoczy. Zatrzymują się pod zabytkowym hotelem Arkada, położonym w najważniejszym punkcie miejskiego rynku, tuż obok ratusza i kościoła Świętego Jakuba.